Dlaczego zrzucono pierwszą bombę atomową i jakie były tego skutki?
Are we saying there's a chance that when we push that button, we destroy the world?
Mimo tego, że druga wojna światowa zakończyła się w Europie w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, na Dalekim Wschodzie Amerykanie wciąż walczyli z Japonią. Japończycy bronili się heroicznie. Wystarczy wspomnieć o atakach kamikadze, czyli pilotów, którzy poświęcali swoje życie w ataku na nieprzyjaciela. Albo o wyspie Iwo Jima, gdzie spośród dwudziestu tysięcy żołnierzy japońskich do niewoli dostało się zaledwie tysiąc. Amerykanie zdawali sobie sprawę, że wojna z Japonią może być wyczerpująca i ciągnąć się miesiącami. Tymczasem w Nowym Meksyku grupa naukowców pod przewodnictwem Roberta Oppenheimera od wielu miesięcy przygotowywała test bomby atomowej. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku o godzinie piątej rano doszło do pierwszej w historii próby nuklearnej. Obserwatorzy mogli zobaczyć wysoki na ponad dwanaście kilometrów grzyb atomowy. W miejscu wybuchu powstał głęboki krater o szerokości czterdziestu metrów, a drżenie szyb odczuwalne było nawet w odległości trzystu kilometrów od miejsca wybuchu. Nowa, śmiercionośna broń była gotowa do użycia. W sierpniu prezydent U S A Harry Truman zezwolił na użycie bomby atomowej. Pierwszym celem ataku miała zostać Hiroshima, miasto liczące ponad trzysta tysięcy mieszkańców z ważnymi składami wojskowymi oraz przemysłowym portem. Bomba o nazwie Little Boy spadła na miasto szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ogromna temperatura i fala uderzeniowa w jednej chwili zabija osiemdziesiąt tysięcy Japończyków. W wyniku choroby popromiennej do końca roku zginie kolejne sześćdziesiąt tysięcy. Samo miasto zostało praktycznie zrównane z ziemią. Świadkowie opisują, że wyglądało, jakby zalała je czerwona lawa.